Zadanie dwudzieste trzecie maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W kartezjańskim układzie współrzędnych dane są proste k oraz l o podanych równaniach. No i mamy dokończyć zdanie, wybrać odpowiedź A albo B i uzasadnienie jeden, dwa albo trzy. Proste k oraz l są prostopadłe czy nie są prostopadłe? Proste są prostopadłe, czyli odpowiedź A jest poprawna, dlatego że warunek prostopadłości mówi nam o tym, że iloczyn współczynników kierunkowych jest równy minus jeden, a w naszym przypadku dwie trzecie razy minus trzy drugie to właśnie minus jeden. No i pytanie, w jakim punkcie przecinają się te proste? No to mamy, powiedzmy, niekoniecznie jedną możliwość. Zapiszmy, że y równe dwie trzecie x i y równe minus trzy drugie x dodać trzynaście to jest jakiś tam układ, układ równań. No z tego dwie trzecie x musi być równe minus trzy drugim x dodać trzynaście. Przerzucamy minus trzy drugie, dostajemy plus trzy drugie x. No i wspólny mianownik to będzie szóstka. Stąd cztery, cztery szóste x dodać dziewięć szóstych x to trzynaście. To trzynaście, a to oznacza, że trzynaście szóstych x jest równe trzynaście, czyli x to trzynaście razy sześć trzynastych, czyli sześć, a plus szóstkę mamy tylko tutaj w, w tym drugim jako odpowiedź drugą. No, czy można było to zrobić inaczej? Oczywiście, że tak. Można było podstawić na przykład minus szóstkę do pierwszej naszej tutaj, pierwszego naszego wzoru w miejsce x. dwie trzecie z minus sześciu to faktycznie minus cztery. Ale jak podstawimy minus szóstkę tutaj w, do funkcji naszej L, no to już nie otrzymamy minus czwórki, więc to odpada. No jak podstawimy szóstkę, no to się okazuje, że jest ok. Nie? Metoda dowolna, to wy decydujecie, jak liczycie. Ważne, żeby zaznaczyć poprawną odpowiedź, bo tylko za zaznaczenie odpowiedzi macie punkty. Jakby droga do tego się nie liczy. Tutaj tylko odpowiedź jest, jest punktowana.